Cześć, z tej strony lewTV, a dzisiaj gram w Minecrafta. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować taką huśtawkę bez modów. Dobra, zanim przejdziemy, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Napiszcie też w komentarzach pomysł, jaki macie, co mogę zbudować w Minecrafcie, ale bez zbędnego gadania przechodzimy już do budowania. Pierwsze co, to trzeba postawić obojętnie jakiego koloru płotki. 4 wysokości. Teraz można zrobić tak, a można zrobić o tym. Na końcu pokażę, jak to będzie wyglądać z tym i z tym. Nie wiem, czy trochę za mało nie zrobiłem, ale dobra. Następne to trzeba postawić łańcuchy. Zależy jaka wysokość była, to tyle trzeba postawić. No niestety muszę zniszczyć ziemię. I do tego teraz dostawiam następne. Blok ziemi. Następne to trzeba postawić byle jaki blok, bo inaczej byłoby ciężko postawić te klapy. Je się otwiera, podnosi, usuwa się ten blok i jest ławka. Dobra, następne to tak to wygląda. Teraz pokażę Wam, bo można tak zrobić jeszcze, ale trochę inaczej to wygląda. Trochę lepiej to wygląda, ale jakby się chciało łańcuchy do tego podpiąć, to też można. I to tak wygląda. Sami musicie ocenić, jak to lepiej wygląda. Takie czy... Jeszcze zbuduję te wszystkie trzy na szybko. Mogłem tamtą zostawić. I połączamy. W sumie mogę tak zrobić i też powinno. Nie.
O, można tak zrobić. O. Do tego położyć i jest. Więc nie musicie postawić bloków, też tak można zrobić, trochę ciężej jest namęczyć się, żeby to postawić. I jeszcze jedna tutaj, ostatnia już. I jest. Napiszcie w komentarzach, która z tych huśtawek jest dla Was najfajniejsza. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia, no i cześć.